Wszystko wskazuje na to, że walka samorządu powiatu włocławskiego o odbudowę dróg lokalnych zniszczonych wskutek budowy autostrady opłaciła się. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad zapewniła, że drogi zostaną naprawione.
Postulaty powiatu, powiatu włocławskiego, jak również samorządów z powiatu włocławskiego w większości zostały uwzględnione. To jest ważne i istotne, a w szczególny sposób zostały uwzględnione naprawy dróg powiatowych, gminnych i to zostało uwzględnione w przetargu, który został ogłoszony.
Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad zapewnia, że prace na trzech odcinkach autostrady A jeden od Torunia do Kowala ruszą na wiosnę dwa tysiące trzynastego roku, zaraz po skończeniu okresu zimowego, tak by A jeden od Gdańska do Łodzi była przejezdna do końca przyszłego roku. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad rozpoczęła procedurę wyboru wykonawcy na roboty zabezpieczające, które mają zostać wykonane jeszcze w bieżącym roku. Roboty te mają na celu przede wszystkim zabezpieczenie wykonanych dotychczas prac przed degradacją w zbliżającym się okresie zimowym. Wyłonieni w drodze przetargu wykonawcy mieli za zadanie dokończyć budowę autostrady w ciągu ośmiu miesięcy na odcinku od Czerniewic do Brzezia oraz dziewięciu miesięcy na odcinku od Brzezia do Kowala. Podczas budowy autostrady na terenie powiatu włocławskiego zniszczonych zostało wiele dróg lokalnych. Wprawdzie samorządowcy podpisali z wykonawcami umowy na ich odbudowę, ale tuż po upadku firm realizujących te inwestycje pojawiły się obawy co do respektowania tych zapisów. Problem dotyczy nie tylko dróg powiatowych, ale również gminnych leżących na terenie gmin Choceń, Włocławek, Brześć Kujawski i Kowal.
Wykonawca A jeden nie budował dróg serwisowych, dlatego drogi gminne i powiatowe, przez które transportowano między innymi kruszywo do budowy, zostały doszczętnie zniszczone. Samorządowcy zapewniali, że zrobią wszystko, co w ich mocy, żeby mieszkańcy powiatu nie odczuwali zbyt długo negatywnych skutków budowy autostrady. Jednak upadłość firm budujących tę drogę znacznie utrudniła im tę walkę. Dopiero zmiana kierownictwa w bydgoskim oddziale Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad i decyzja o zerwaniu kontraktu z irlandzkimi firmami przyniosła optymistyczne wieści. Inwestor, czyli Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, w przetargu zamieściła informację o odbudowie dróg lokalnych. A to oznacza, że dla firmy, która zajmie się kontynuacją prac, będzie to zadanie obowiązkowe. To dla nas bardzo dobra wiadomość, cieszą się samorządowcy. Na tę wiadomość czekali zwłaszcza ci mieszkańcy, którym budowa A jeden bardzo utrudniła życie, pozbawiając bezpiecznego dojazdu do posesji. W takiej sytuacji znaleźli się między innymi mieszkańcy Grabkowa w gminie Kowal. Kierowcy, którzy chcieliby przestrzegać przepisów, nie dojechaliby do części wsi, bo na prośbę wykonawcy starosta wystąpił o czasową zmianę organizacji ruchu. Pozwolenie zostało wydane, jednak termin, w którym droga miała być ponownie udostępniona, już dawno minął. Starosta powiadomił więc prokuraturę.
Ta nieszczęsna sprawa Grabkowa, że prawdopodobnie w ciągu trzech czterech dni powinna być też rozwiązana, że otrzymamy nową organizację ruchu na czas wyłonienia w przetargu nowego wykonawcy i będą pewne uwzględnione interesy tych mieszkańców. Jak można, można po ludzku podejść, nie bezdusznie powiedzieć, że cóż nas tam obchodzi jakieś Grabkowo, jakieś, jakaś grupa mieszkańców. Pod, podeszli odpowiedzialnie i nie tylko kończy się na zapewnieniach, ale kończy się na konkretnych efektach.
Z kolei mieszkańcy gospodarstw położonych najbliżej wiaduktu są zalewani podczas każdych opadów deszczu, bo rów melioracyjny nie jest w stanie odbierać wody z autostrady. Rolnicy niecierpliwie czekają więc na wznowienie prac przy budowie A jeden.
Komendant wojewódzki policji zapowiedział reorganizację, której skutkiem ma być likwidacja kilku z siedmiu posterunków policji funkcjonujących na terenie powiatu włocławskiego. Wójtowie i burmistrzowie gmin, w których posterunki mogą zostać zamknięte, stanowczo protestują. Jak twierdzą, boją się, że na likwidacji stracą mieszkańcy. Starosta włocławski Kazimierz Kaca uważa, że tak drastyczne zmniejszenie ilości posterunków na tak rozległym terenie może doprowadzić do wzrostu przestępczości.
Mieszkańcy, samorządowcy, ale szczególnie mieszkańcy są rozżaleni tymi informacjami, które do nas docierają, że ma być zlikwidowane cztery posterunki policji. Chcę poinformować wszystkich tutaj Państwa, że na dzień dzisiejszy mamy siedem posterunków policji, mają być zlikwidowane cztery i prawdopodobnie zostaną trzy. Co w ocenie nas, samorządu powiatowego, jak również po rozmowach z samorządowcami poszczególnych gospodarzy gmin, uważamy jest nie do przyjęcia.
Samorządowcy poprosili komendanta wojewódzkiego o ponowne przeanalizowanie kwestii likwidacji. Mają nadzieję, że uda im się ocalić przynajmniej pięć posterunków.
Komendant główny uznał, że małe posterunki są niewydolne, ponieważ nie są czynne całą dobę, dlatego kazał zlikwidować sporą ich część. Na terenie powiatu spośród siedmiu mają pozostać trzy lub cztery placówki. Jedną z lokalizacji, gdzie likwidacja brana jest pod uwagę, jest Chodecz. Temu zdecydowanie sprzeciwiają się władze gminy i mieszkańcy.
Rada Miejska w Chodczu wraz z mieszkańcami apeluje do władz, parlamenta- do władz państwowych i parlamentarzystów o pozostawienie posterunku na terenie miasta i gminy Chodecz, gdyż ten posterunek funkcjonuje bardzo dobrze i zabezpiecza nam bezpieczeństwo publiczne na terenie gminy Chodecz. Wraz z uchwałą, którą podjęliśmy, Rada roześle podpisy, dołączy w załączniku do uchwały podpisy mieszkańców, których mamy w dwa tysiące, do ministerstwa, wyślemy do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, do Komendy Głównej Policji, do Wojewody Kujawsko-Pomorskiego, do Komendy Kujawsko-Pomorskiego Policji, do Komendanta Miejskiego we Włocławku, jak i również do parlamentarzystów.
Mieszkańcy podkreślają, że w sytuacjach, kiedy liczy się każda minuta, konieczność dotarcia na teren naszej gminy z oddalonego o kilka lub kilkanaście kilometrów posterunku może bardzo negatywnie wpłynąć na bezpieczeństwo.
Ten posterunek funkcjonuje moim zdaniem bardzo dobrze, spełnia wszystkie, wszystkie wymogi, wszystkie sprawy, które do policji należy. Uważamy, że jest to wielki błąd. Ponadto nie ma wytłumaczenia, dlaczego ten posterunek po prostu jest likwidowany, dlaczego taka sytuacja panuje. Nikt nie tłumaczy, każdy mówi o oszczędności, a tych oszczędności my nie widzimy. Ta oszczędność, będą jeszcze wydatki większe, sądzę, bo tu odległości od tych gmin jest dużo, dużo, dużo większa i będzie to kłopot.
Radni jednogłośnie wyrazili swój sprzeciw wobec planowanej likwidacji. Liczą, że podjęta przez nich uchwała w tej sprawie razem z listą podpisów mieszkańców, których jest już ponad dwa tysiące, będą argumentami przemawiającymi za pozostawieniem posterunku w Chodczu.
Chciałabym jeszcze raz zaapelować do władz państwowych o pozostawienie posterunku na terenie miasta i gminy Chodecz, gdyż on nam zapewnia konstytucyjne prawo i obowiązek zabezpieczenia publicznego, bezpieczeństwa publicznego. Jeszcze raz apeluję, proszę o pozostawienie posterunku na terenie miasta i gminy Chodecz.